Witajcie moi drodzy! I w tym filmiku pokażę wam, jak tak naprawdę wygląda wybrzeże odeskie. To będzie druga część filmików o Odessie. Jeżeli chcecie zobaczyć pierwszą część, a mianowicie filmik o samym mieście, Śródmieście odeskim, to zapraszam do oglądania tego filmiku. Tutaj będzie wskazówka, a link będzie w opisie. A w tym filmiku pokażę wam, jak wyglądają 5 najlepszych plaż, które znajdują się w Odessie. Otóż nie przedłużając, zaczynamy! A pierwsza plaża, którą obecnie zwiedzamy, to plaża Landżeron, która znajduje się bardzo blisko centrum Odessy, bardzo blisko Śródmieścia. Najbliższa, można powiedzieć, plaża do ulicy Derybasowskiej. Również blisko plaży znajduje się park Szewczenka. Ogólnie plaża jest bezpłatna, ale oczywiście minusem jest to, że nie ma tutaj piachu, a mamy tylko takie drewniane podłoże i mamy betonowy mola. Jeżeli chcemy znaleźć piasek, to to będzie trochę dalej, w tamtą stronę idąc prosto. Delfinarium w Odessie. Ma piękną nazwę Nemo. I hotel pięciogwiazdkowy nad samym morzem. Dzisiaj jest 1 września i myślę, że nie będzie za dużo ludzi, ale przynajmniej możemy podziwiać piękną plażę. To jest plaża Landżeron. Plusem oczywiście jest infrastruktura. Plusem jest to, że plaża jest bardzo dobrze zrobiona. Możemy robić zdjęcia sobie pod palmą. Jakby jesteśmy gdzieś w Turcji czy Bułgarii, rosną palmy, fontanny. Turyści, dzieciaki sobie biegają, odpoczywają i to naprawdę wygląda dobrze. Oczywiście wielkim atutem jest to, że plaża jest darmowa i każdy człowiek może sobie tutaj odpocząć. A tutaj mamy food court, na którym nawet jest Pizza Hut. Wejście do delfinarium. I właśnie w ten sposób wygląda promenada. I oczywiście wielkim plusem będzie widok, bo otwiera się przepiękny widok na miasto z tamtej strony i również widok na miasto z tej strony, a obecnie jedziemy tam dalej szukać dalsze plaże. To jest trasa rowerowo pieszo-rowerowa. Również jeżdżą tutaj busiki na silnikach elektrycznych. Jak widzimy, tutaj rowery bardzo szybko jeżdżą. O, i w tym takie busiki tutaj też jeżdżą, elektryczne. Te busiki jeżdżą pomiędzy plażem Landżeron, gdzie przed chwilą byliśmy, aż do Arkadii, do której pojedziemy. A pomiędzy tych dwóch plaży znajduje się plaż Delfin. Oczywiście miejsce na tej plaży już będzie płatne, ale niewiele będzie kosztować. Jak widzimy, 1 września, ale naprawdę upał jest niesamowity. Plaża jest piaszczysta i dość zadbana. Jest w miarę czysto i jest wygodny dojazd samochodem. Ale co tak naprawdę ciekawego chciałbym pokazać Wam przy tej plaży, w tym miejscu, to rozbicie okrętu. Nie tak dawno, rok temu stał się tutaj wypadek. Po burzy zatonął w tym miejscu statek, który obecnie chcą z tego miejsca zabrać, ale jak widać idą roboty. Zobaczymy, co będzie za jakiś czas, ale jeszcze w tym roku możemy obserwować, podziwiać piękny widok, nie wiem, komuś piękny, komuś nie, na ten statek. Ale oczywiście po wypadku niektórzy twierdzą, że lepiej tutaj się nie kąpać, ponieważ różne chemiczne elementy, może jakiś olej po tym statku został w morzu i może być trochę zanieczyszczone, trochę nieczyste. Ale jak widać, nadal tutaj ludzie się kąpią, nikogo to nie interesuje, tym bardziej, że tutaj jest plaża bezpłatna i widać od razu różnicę. A po lewej stronie jest plaża płatna. To jest jakby plaża Delfin, tylko podzielona na strefę płatną i na strefę darmową. Strefa płatna wygląda o wiele lepiej. Sama plaża nie jest płatna, tylko jest płatna usługa wypożyczenia parasol można wypożyczyć i można wypożyczyć jeszcze leżak w tym miejscu. Tak wygląda plaża odeska. Tutaj ludzie chodzą, sprzedają. Ludzie wynajmują hamaki i odpoczywają. I jak widać, woda jest już bardziej przejrzysta. Nawet bardzo przejrzysta. Jeszcze do tego ciepła. Chciałbym się wykąpać. Fantastycznie to wygląda. Naprawdę polecam, jeżeli chcecie poleżeć, poleżakować, odpocząć w tym miejscu, to zapraszam do plaży Delfin. Chciałbym pokazać Wam Arkadię. To jest bardzo luksusowa, elitarna dzielnica położona blisko centrum Odessy.
W uzdrowiskowej jej części. Arkadia jest bardzo droga dzielnica, ponieważ niektóre z tych mieszkań, co widzimy teraz wokół nas, kosztują nawet <laughs> ponad 1 000 000 złotych. Mówię oczywiście o mieszkaniach dwupokojowych, a niektóre nawet ponad 2 miliony. Jak widzimy, ulica jest w miarę zielona, ale bardzo dobrze zrobiona. Kiedyś, jeszcze 2 lata temu, rosły tutaj same palmy, przy tym palmy niewysokie, a takie jak tutaj widzimy, oczywiście już teraz pojawiły się drzewa i to wygląda lepiej. Jak widzimy, wokół jest bardzo dużo restauracji, różnych sklepów. Tutaj po prawej stronie znajduje się akwapark Hawaii, on się nazywa i jest w miarę dobry, ale przy tym jest drogi. Ale jeżeli macie urodziny, to wtedy <laughs> macie darmowe wejście do akwaparku. No i już zbliżamy się do plaży. Jest to, że wzdłuż morza znajdują się kluby. Ich jest bardzo dużo i najlepsze ukraińskie kluby właśnie znajdują się w dzielnicy Arkadii. Ibiza, Itaka, Bono Klub i dużo, dużo innych fajnych, ciekawych miejsc możemy znaleźć w tym miejscu. Także Arkadia czeka. Moje drodzy, już jesteśmy przy Arkadii, przy słynnym wybrzeżu odeskim. Można powiedzieć, że Arkadia to jest centrum odpoczynku w Odessie, ponieważ to, co teraz widzimy, to jest centrum odeskiego wybrzeża, odeskiego morza. Widzimy dużo plaży. Plaże są oczywiście płatne. Najdroższy wjazd 30 hrywen, jak wcześniej płaciliśmy 20 hrywen, żeby podjechać do linii brzegowej, teraz zapłaciliśmy 30, ponieważ to jest najbardziej droga dzielnica. Jak już powiedziałem, to jest najbardziej elitarna plaża Odessy, najbardziej elitarna dzielnica. Tutaj widzimy bardzo dużo klubów, które są uważane za jedne z najlepszych klubów na Ukrainie i w Europie Wschodniej. Mamy Itakę, mamy Ibicę, mamy Bono Klub. Przyjeżdżają tutaj różne gwiazdy, różne DJ i tak dalej. Plaża też jest w miarę czysta, piaszczysta, ale oczywiście płatna. Jeżeli chcemy skorzystać z plaży bezpłatnej, to wtedy możemy podziwiać już nie tak dobry widok na darmową plażę kamienistą. Tutaj wszędzie idzie budowa, jak widzimy, co oczywiście jest dużym minusem. Budują na klifach, jak te domy. Bardzo się boję, co z nimi będzie za jakiś czas. A tutaj widzimy płyty, wszystko jest oczywiście w stanie nie najlepszym, ale ludzie przychodzą i się kąpią. I to oczywiście jest minusem.
Ponieważ to jest właśnie ta różnica, o której opowiadałem w poprzednim filmiku. Jeżeli jeszcze nie oglądaliście ten filmik, to koniecznie musicie go zobaczyć. Filmik o Odessie. Tutaj wyświetla się wskazówka. Obowiązkowo warto go zobaczyć. O czym mówiłem? To, że jest bardzo duża różnica na Ukrainie pomiędzy biedą a bogactwem. Tam widzimy bogactwo, tutaj widzimy biedę. To jest taka prawda. Niestety to są realia. Podchodzimy do czwartej plaży, która ma nazwę Maristella, ale tak naprawdę to jest 10. stacja Wielkiego Fontanu. Wielki Fontan to jest dzielnica uzdrowiskowa położona wzdłuż wybrzeża Odeskiego. Jest dzielnica też w miarę droga, elitarna, głównie sektor prywatny, czyli budynki prywatne, prywatne domy są przy tej dzielnicy tak usytuowane. Plaża widać jest piaszczysta, w miarę szeroka. Plaża, oczywiście plusem jest to, że plaża jest darmowa. Oczywiście jeżeli chcemy wynająć leżak albo bungale, to wtedy zapłacimy, ale tak jak weźmiemy ręcznik i będziemy odpoczywać jak te ludzi, to wtedy plaża będzie darmowa. I tutaj ciągnie się promenada wzdłuż całego wybrzeża. A po lewej stronie widzimy hotel Maristella, do którego zaraz podejdziemy. Maristella, jak widzimy, rosną palmy. Hotel jest czterogwiazdkowy. Tutaj mamy główne wejście. I powiem tak, że ceny na przykład teraz we wrześniu nie są zbyt wysokie, jak na uzdrowisko nadmorskie. Przyjemnym jest to, że budują płatny parking w końcu. Pierwszy, można powiedzieć, w Odessie, z tego co ja widziałem, piętrowy parking gdzieś blisko morza. I to jest bardzo duży plus. Naprawdę to trzeba szanować. Piętrowe parkingi w mieście. Super. Zobaczymy, jaki widok na nas czeka. Tutaj widzimy płatną plażę ze stolikami, z basenem nad morzem. Oczywiście w tym miejscu, tam gdzie plaża jest darmowa, <laughs> nie najlepsze wybrzeże. Ale widzimy przykład ukraińskiej korupcji. W tym budynku mieszkał ukraiński odeski polityk, który za rachunek państwa zbudował sobie taką willę, zrobił sobie prywatną plażę, marinę i później Tak powiem, było dużo strajków, <laughs> nawet do tego domu wjechali na traktorze, coś tam zaczęli nagrywać, później pilnować, ale chyba obecnie tam jest niby, jest wydział jego prywatnego uniwersytetu, ale tak naprawdę nadal tam jest jego działka, ale oczywiście tam już nie mieszka, chociaż nie wiadomo, co obecnie się dzieje. Otóż tutaj w tym miejscu widzimy basen hotelu Maristella. Poprosiliśmy się, żeby tutaj wejść, ponagrywać. Hotel jest bardzo atrakcyjny i już podchodzimy do mola, żeby podziwiać piękny widok nad morze i oczywiście panoramę Odessy. Jak widzimy, Odessa ciągnie się aż do tego przylądku i jeszcze dalej, nawet na kilkadziesiąt kilometrów. A za tym przylądkiem będzie dopiero Arkadia, później jeszcze kilka kilometrów. Także Odessa jest bardzo długa. Nie wiem, czy z tego miejsca widać, ale dopiero się kończy na tym wybrzeżu, które bardzo z tej strony. A zaczyna się jeszcze za tym przylądkiem. Jak już powiedziałem, ponad 60 km długości ma miasto wzdłuż morza. Samym morzem budują jeszcze mieszkania, co uważam jest bardzo złe, ale niestety sprzedają tutaj ziemię pod mieszkania. Byłoby oczywiście lepiej widzieć w tym miejscu hotel niż mieszkania, ale jaka idzie tendencja w Odessie, to najprawdopodobniej będziemy mieli w tym miejscu kolejny wieżowiec z apartamentami. Już podchodzimy bliżej plaży. Według mnie to jest najbardziej ładna, najbardziej atrakcyjna promenada, która znajduje się w Odessie, ponieważ jest bardzo dobrze zrobiona. Ona już ma ponad 5 lat, ale widzimy jakość tej promenady. Jest bardzo fajnie zrobiona z kamienia i na to naprawdę przyjemnie patrzeć, ponieważ długo nie będzie potrzebowała remontu. I w tym miejscu widzimy plażę. Plaża jest bezpłatna, co jest bardzo dużym plusem i piaszczysta przede wszystkim. Kolejnym plusem jest to, że piasek jest nie tylko tutaj, ale i w samym morzu. Jest dość nie płytka, a 3 metry mamy płytko, później mamy bardziej głęboko i to też jest fajne, ponieważ można i popływać. W tym miejscu widzimy w dalszym ciągu promenadę.
Takie dwa piękne lwy w tym miejscu i na górze mamy willę bogatych <laughs> Ukraińców. Oczywiście plaż jest o wiele więcej, pokazałem tylko 5, które najbardziej mi się podobają, a wam już decydować i piszcie o tym w komentarzach, która z tych 5 plaż najbardziej wam się spodobała. Będę bardzo ciekawy odpowiedzi. I dziękuję wszystkim za obejrzenie tego filmiku. Proszę o subskrypcję, o łapkę w górę. A to już koniec. Dla mnie też kończy się urlop i już wracam do Polski. Dzisiaj jest 1 września. Dzieciaki idą do szkoły, a jutro pakuję walizy i wyjeżdżam, wracam do Polski. Filmiki już będę nagrywać w dwóch językach, w języku rosyjskim i w języku polskim. Otóż obserwujcie, nie zapominajcie podzielić się tym filmikiem, żeby jak najwięcej osób dowiedziało się, że taki kanał istnieje. Napiszcie w komentarzach, która z tych 5 plaż najbardziej Wam się podobała i oczywiście zapraszam do Odessy, bo jak widać tutaj jest pięknie, wrzesień, a takie ciepłe morze, taka fajna pogoda, także zapraszam. Do zobaczenia, cześć!